Cześć, szybka rolka. Odbieram właśnie to maleństwo w wersji dakarowej z bagażnikiem na dalekie wyprawy, <laughs> a więc E X trzydzieści Cross Country. Tak, moi drodzy, doczekaliśmy takich czasów, że mamy elektryki w wersji Cross Country. No bo wiecie, że jest coraz bliżej era elektromobilności. Nawet moje prywatne auto jest tego dowodem, że no coraz więcej luda przechodzi na E V-ki. Jak to wyjdzie z czasem, to wszystko się okaże, czy wyjdzie to bokiem, czy wyjdzie to przodem, czy tyłem. Na razie taki sneak peek, jedynie fajny bagażnik, dużo tam można wrzucić, na przykład koła albo jakieś inne namiot, inne bambetle, które raczej do paki tego auta się nie zmieszczą. Nie mogę Wam go otworzyć, ponieważ jeszcze nie mam kluczyków, czekam na wydanie auta. Obejrzałem drobiazgi, jakieś tam minimalne ślady po testach prasowych. A tak autko prezentuje się fajnie. Skorpiony zimowe, pirelki na kołach. W porządku. Także stay tuned, niebawem będzie materiał. Niebawem jak niebawem, no muszę pomontować jeszcze inne rzeczy, ale jestem ciekawy. E X trzydzieści możecie zobaczyć w wersji Twin Motor na moim kanale, zarówno z premiery Z X dziewięćdziesiąt, na którą mnie Volvo zaprosiło w Warszawie. Robiłem taką relację kilkunastominutową, jak również oddzielny test E X trzydzieści już był w wersji właśnie z podwójnym silnikiem o dużej mocy. Trzymajcie się.